Temat konferencji jest bardzo ciekawy w dzisiejszym zmieniającym się rynku pracy i poszukiwaniu pracowników produkcji. Fajnie jest spotkać się z ekspertami, podzielić się praktykami, które, które my wdrożyliśmy, a również posłuchać tego, co dzieje się na rynku, bo bez tego trudno konkurować na rynku, bez wymiany informacji i doświadczeń. Jak pozyskać pracowników i jak ich utrzymać? Trudno jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, jak pozyskać, ale na pewno wiele cennych pomysłów, jak utrzymać tego pracownika i jak zadbać o jego odpowiednie wdrożenie. To jest na razie z tego pierwszego dnia najważniejsza wiedza dla mnie. Industry cztery zero to jest coś, co wchodzi na bieżąco. To jest zaprzyjaźnienie się z systemami informatycznymi, komputerowymi, otwartość na nowe technologie i współpraca ze sztuczną inteligencją, wirtualną rzeczywistością. Te elementy, które my na przykład wdrożyliśmy w procesie szkolenia nowych pracowników, wirtualna rzeczywistość to jest ten element, który może grać kluczową rolę w szybkim procesie wdrożenia, łatwej adaptacji, a przy okazji z ograniczeniem kosztów dla zakładu produkcyjnego, bo można te wszystkie działania zrobić poza stanowiskiem produkcyjnym, w bezpiecznej dla operatora otoczeniu. Mamy na rynku wiele pokoleń, to o czym mówiłem też w mojej prezentacji, i do tych pokoleń powinniśmy też dostosować komunikację. Jeden rodzaj komunikacji nie trafia do wszystkich. Musimy być uniwersalni i być otwarci na różne metody komunikacji. Jedna grupa preferuje szybkie, krótkie powiadomienia, które chcą otrzymać na telefon komórkowy, a inni wolą tradycyjną tablicę informacyjną, gdzie przechodząc przeczytają najważniejsze, najważniejsze informacje. Inne osoby są w stanie skorzystać ze strony internetowej, z intranetu i tam znaleźć wszystkie informacje. Inne się z tym słabo czują, ale wolą przejrzeć na przykład newsletter, więc uniwersalny sposób komunikacji, taki, który będzie docierał do, do wszystkich grup, bo jeżeli skupimy się tylko na najmłodszym pokoleniu, które używa krótkich komunikatów, komunikatorów, telefonów komórkowych, nie dotrzemy do wszystkich. Ja pracuję już wiele lat i tą zmianę, którą zauważyłem, to jest y, zmiana podejścia do work-life balance. Kiedyś y, praca w nadgodzinach to było coś, co pracownicy oczekiwali. Bardzo często przychodząc do firmy pytali, a czy są nadgodziny? W tej chwili pytają odwrotnie. Rozumiem, że nadgodzin nie będzie. Cenią sobie pracownicy inne rzeczy, inne rzeczy są dla nich ważne. Chcą otrzymywać na tyle godne wynagrodzenie, że nie będą musieli pracować w nadgodzinach. I to podejście do tej elastyczności i do tego zwiększonego wysiłku, który jest również odpowiednio opłacany, widzę, że jest coraz, coraz mniejsze. I tą prywatność, właśnie work-life balance cenią sobie nie tylko pracownicy, którzy są w działach inżynieryjnych, technicznych, ale również pracownicy bezpośrednio produkcyjnych, gdzie ten element nie był tak, tak istotny.